Co dostajecie za sto osiemdziesiąt siedem tysięcy złotych od B Y D? To jest najbardziej dopchana wersja Seala, którą dzisiaj mam okazję testować jako jeden z pierwszych w Polsce. Zaczynamy. Pod maską jeden pięć pracujący w cyklu Atkinsona generuje dziewięćdziesiąt osiem koni mechanicznych wspomagany silnikiem elektrycznym o mocy stu, niecałych dwustu koni mechanicznych, umówmy się. Razem to działa współpracująco dwieście dwanaście koni, niecałe dziewięć sekund do setki. Zasięg, na pewno Was to interesuje. Producent mówi do tysiąca pięciuset kilometrów na jednym ładowaniu, na pełnym baku. Włóżcie sobie to między bajki, bo realnie zrobicie nim tysiąc dwieście do tysiąca trzystu kilometrów. I nie żartuję, to auto nic nie pali. Naprawdę ciśnięte na drogach tutaj pod Tarczynem, gdzie jesteśmy. Ja mam poniżej sześciu litrów, a w ogóle go nie żałuję. Jeżeli tylko mi się troszeczkę zędzie bardziej chciało, bezproblemowo cztery litry. Bagażnik już Wam pokazuję. B Y D mówi, że to jest największy bagażnik w klasie P H E V, pięćset litrów. Zjada Octavię o symboliczne pięć litrów, ale dalej jest większy. Mamy oczywiście podwójną podłogę, jakieś haczyki, roletka, składanie foteli z bagażnika. I tyle, ale tak naprawdę umówmy się, co więcej Wam potrzeba. I w standardzie, w tej tańszej wersji macie również elektryczną klapę bagażnika, a w Octavii musicie ciągnąć za rączkę. Z tyłu moje metr osiemdziesiąt siedem miejsca ma fest, a siedzę sam za sobą, więc jak najbardziej na plus. Z przodu w tej wersji ładowarka pięćdziesiąt watów z chłodzeniem, oczywiście indukcyjna, dwa U S B typu C, tunel bez pianobleka z dwoma cup holderami, duży przestronny schoweczek. Z tyłu również są dwa U S B C i przede wszystkim zwróćcie uwagę na te wyprofilowane fotele. W standardzie macie Isofixa, fotele są wentylowane oraz ogrzewane. Ekran co prawda tutaj się nie obraca, ale możecie tutaj upchać tyle aplikacji, ile tylko macie ochotę i CarPlay działa bez kabli. Kiera w tej wersji jest podgrzewana, ale zwróćcie uwagę, jak to fajnie w ogóle wygląda. Ekran typowo chiński, pstrokaty, mnóstwo rzeczy, ale jakość wykończenia nie mam co się czepić. Dużo ekoskóry, dużo materiałów z recyklingu, ale tu nic nie trzeszczy, nic nie piszczy i tak ma być, szczególnie w tej cenie. B Y D mówi, że to auto ma konkurować z Octavią, z Superbem, z Camry, z Corollą. Uważam prywatnie, że raczej z Corollą i raczej z Octavią, ale w tej cenie od Octavii będzie trzydzieści do czterdziestu tysięcy tańszy. A przy tym samym spalaniu ładujecie gaz i lecicie na miasto.